Jak ty podchodzisz do tej porażki? Czy u ciebie ona jakieś emocje wywołała?
Tak naprawdę to tak się wszystko szybko działo. To była tak naprawdę strzelnica i weszło lub nie weszło i bez rytmu przechodziło przez palce, także tutaj mało gry ogólnie, no trudno, żeby była gra przy takim stylu, więc może dlatego to po prostu tak szybko idzie, bez wymian, bez biegania, mało tenisa po prostu.
Czy ona dzisiaj była do ruszenia przez ciebie? Czy nie mogłaś nic za bardzo zrobić, jak trafiała?
Szczerze mówiąc, to chyba jej dzień, bo wszystko trafiała i to zresztą było widać no, z taką prędkością, że czasem nawet nie zdążyłam wybrać strony, a już piłka była za mną, więc taki ma styl, dlatego to szybko wszystko idzie i nawet ciężko się cieszyć, nie cieszyć, już jest po wszystkim.
A jaki był plan na to spotkanie?
Troszkę ją wybić z rytmu przede wszystkim, bo jednak jak jest w takim ciągu, to tak naprawdę ciężko cokolwiek zrobić. Czy jak się serwuje, czy jak się returnuje, to jednak wszystko przylatuje z takim samym tempem i coś trzeba zrobić, żeby tego nie było. No, próbowałam na różne sposoby, ale jednak no, radziła sobie ze wszystkim i na dzisiaj na wszystko miała odpowiedź.
A porównując jej siłę uderzeń do na przykład Sereny Williams, jak wypada na tym tle?
No, jakieś dwa razy szybciej.
Czemu nie jest Camila Giorgi w pierwszej dziesiątce jeszcze, skoro tak świetnie idzie?
Tak naprawdę no, to tylko przez to, że bardzo ma duże skoki, w sensie takim, że jeden mecz jej się uda, a drugi już jest zupełnie inną osobą i większość leci no, gdzieś tam przy trybunach, więc gdyby grała na takim poziomie cały czas, to na pewno byśmy ją widzieli w dziesiątce już dawno.
A rozwinęła się przez te 3 lata od czasu, kiedy grałyście.
Na pewno tak, aczkolwiek widziałam jej kilka meczów i potrafi wygrać z Szarapową w Indian Wells, a potrafi przegrać zupełnie z nieznanym nazwiskiem na drugim turnieju, więc bardzo, bardzo nieprzewidywalna.
Agnieszka, jeszcze chciałem wrócić do meczu samego. Oczywiście wiadomo było, że Giorgi będzie atakowała każdą piłkę, natomiast no, jej serwis chyba dzisiaj był takim elementem, który no, właściwie oprócz tych trzech szans w piątych gemach i pierwszego i drugiego seta, no to nie dało się w ogóle tam nic zdziałać.
Na pewno tak. Widzieliśmy, że to są praktycznie dwa pierwsze serwisy. Tutaj mało co przypomina drugi serwis. I przy takim ryzyku, jaki ona podejmuje, praktycznie zero podwójnych błędów i to się na pewno nie zdarza. I dzisiaj ewidentnie serwis u niej odgrywa kluczową rolę.
Aga, jesteś świeży po meczu z Kamilą. Niedawno też grałaś ze Schmiedlovą. Powiedz, jak według ciebie może wyglądać ten jutrzejszy finał?
Tak naprawdę to chyba wszystko zależy od Giorgi. Tak jak mówiłam, ona jest nieprzewidywalna. Jeżeli jutro będzie grała tak jak dzisiaj, to wygra. Jeżeli będzie grała troszkę inaczej, to podejrzewam, że nie. Także tutaj wszystko zależy od niej.